Cześć!
Już po raz jedenasty harcerze z Hufca Pruszków
Organizują charytatywną akcję Zostań Świętym Mikołajem. Jak co roku.
zbieramy żywność dla najbardziej potrzebujących z powiatu pruszkowskiego.
Jak można pomóc? To proste. W dniach dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego listopada w dużych sklepach szukaj pudeł z plakatami z Banku Żywności.
Natomiast od dwudziestego ósmego listopada do dwudziestego pierwszego grudnia szukaj pudeł oznakowanych plakatami ze Świętym Mikołajem.
Okej, znalazłeś? To teraz kup dowolną ilość suchej żywności i wrzuć ją do pudła. Prawda, że proste? Mały gest, a cieszy. Następnie my, harcerze i wolontariusze, dwudziestego drugiego grudnia rozdamy paczki najbardziej potrzebującym.
Pamiętaj, i ty możesz zostać Świętym Mikołajem.
Pamiętaj, i ty możesz zostać świętym Mikołajem.